Kolejnym moim zawodnikiem, z którym mam przyjemność rozmawiać przed galą Professional MMA, jest Mateusz Zawadzki. Witam.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
No Mateusz, ostatnio twoja walka rozstrzygnięta na twoją korzyść, wygrałeś w Białymstoku swoją walkę. Minęło niespełna 2 miesiące i będziesz walczył kolejny raz. No powiedz, jak się czujesz, jak przygotowania twoje?
Przygotowania bardzo dobrze. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że po walce z Bokutą miałem jeszcze finały Mistrzostw Polski w Chorzowie i tam zmierzyłem się również z mocnymi zawodnikami Alanem Langerem i z Łukaszem Koperą. No i walki dzięki Bogu rozstrzygnąłem na swoją korzyść. No i teraz kolejna walka na mojej drodze. Teraz będę walczył z Dawidem Harasem. To będzie 3 grudnia dokładnie na gali Professional w Stargardzie Szczecińskim. Dzięki Bogu nie mam kontuzji. No i jest dobrze. Bez stresu, na szczęście. No mi kontuzji nie ma, co mnie bardzo cieszy. Będę mógł na pewno dać dobrą widowiskową walkę, do czego będę dążył.
Czyli ostatni okres to dla ciebie same dobre chwile, dlatego że, tak jak sam powiedziałeś wcześniej, no odnosisz same zwycięstwa, czy to na zawodach MMA, czy to na innych imprezach sportowych.
Tak, teraz przede wszystkim skupiam się na MMA, bo kiedyś jak wchodziłem w te całe MMA, to chciałem jeździć tu, tam, żeby cały czas się rozwijać, to na zawody Wiedwodao, to na zawody grapplingu, judo. Ale cieszę się, bo dużo zyskałem dzięki temu, duże doświadczenie. No i teraz widzę efekty tego wszystkiego.
No właśnie, tym bardziej, że twój początek nie był właściwie taki wymarzony, bo swoją pierwszą walkę przegrałeś z Pawłem Zalewskim.
Tak, chciałem przypomnieć, że to tak naprawdę była taka walka przegrana, ale ja zdecydowałem się, żeby z nim walczyć. Praktycznie to było 10 dni przed walką, a 2 tygodnie przed telefonem byłem jeszcze po artroskopii kolana. Odebrałem to tak, to jest życiowa szansa, mogę później nie mieć takiej szansy, żeby walczyć na gali zawodowej. To było takie nie do końca dobre posunięcie, ale myślę, że wszystko da się naprawić i na razie wszystko idzie w dobrym kierunku i w przyszłości już takiego błędu nie popełnię, tym bardziej, że do tej walki musiałem przytyć 4 kilo w ciągu tak krótkiego okresu czasu, to nic mi to nie dało, tylko bardziej spowolniłem swój organizm.
A powiedz mi, czy wiesz coś na temat swojego przeciwnika? Dawid Haras, on trenuje w Harnaś Team Kraków. Miałeś okazję oglądać tego zawodnika na jakichś zawodach? Czy jak
Szczerze mówiąc, to w internecie nic o nim nie było. Zawsze jak szukam informacji na temat jakiegoś swojego przeciwnika, to wpisuję na YouTube, ale nic nie mogłem znaleźć.
Czyli generalnie nie wiadoma dla ciebie, nie przygotowywujesz się pod niego, tylko prowadzisz treningi tak jak zawsze.
Oprócz tego... Nie, nie, nie. Tak. Bardziej skupiam się tutaj, żeby jakieś efektowne akcje przygotować, w razie czego, żeby, wiadomo, ludzie płacą za bilety i skupię się na tym, żeby dać widowiskową walkę.
Przygotowujesz się w Ełku, rozumiem, że twój tata cię przygotowuje do tej walki.
Tak, trenuję tutaj w Ełku z chłopakami. Trenerem moim jest mój tata, dla którego za wszystko bardzo dziękuję, bo od małego zaciągnął mnie w ogóle w treningi. Jak miałem już 5 lat, to pierwszy raz zacząłem trenować. No i tak zostało do teraz.
Czyli przewidujesz jakiś scenariusz na tą walkę? Chciałbyś w jakiś, nie wiem, szczególny sposób zakończyć ją, czy generalnie nie skupiasz się na tym?
Znaczy, zobaczymy, jak to będzie, zależy też od przeciwnika. Ja postaram się, żeby jakoś widowiskowo ją zakończyć. No i kilka tych akcji ładnych przeprowadzić, ale zobaczymy, bo w walce wszystko może się wydarzyć. Nie można wyjść zbyt pewnie, bo wiadomo, jak to na KSW walka Sawickiego z Jewtuszko była przykładem, że nie do końca zawodnik, który jest uważany za faworyta, nie musi do końca wygrać, bo to jest całe MMA, to jest piękno tego sportu, że do końca nie można lekceważyć nikogo i z góry ułożyć sobie game planu, bo różnie może się zdarzyć.
Mateusz, a teraz takie pytanie z innej beczki, bo dzwonię do ciebie dzisiaj o godzinie 10 rano.
Tak.
Jesteś młodym zawodnikiem, na swoim koncie masz 5 walk, z czego 4 zwycięskie, oprócz tej pierwszej debiutanckiej porażki z Pawłem Zalewskim. Powiedz mi, ty oprócz treningów pracujesz, czy generalnie skupiasz się tylko i wyłącznie na zawodowym sporcie?
Obecnie nie pracuję, ale w weekendy akurat zapisałem się na pierwszy w Polsce kurs instruktorski MMA i na weekendy jeżdżę na ten kurs, a w tygodniu na razie skupiam się tylko na MMA, trenuję i jeśli będzie okazja, może spróbuję dostać się do wojska, bo ukończyłem taki kurs 4-miesięczny, ale póki co jest dobrze i chcę skupić się na MMA, tym bardziej, że teraz mam często walki i wiem, że jak nie pracuję, to mogę skupić się w 100% w przygotowaniach i widzę efekty tego wszystkiego.
Mateusz, dziękuję Ci za rozmowę, trzymam kciuki za Ciebie, żebyś sobie dał radę tam na tej walce, żeby Ci się nic nie stało, ale też kibicuję Twojemu koledze Dawidowi, także mam nadzieję, że porozmawiamy po tej walce i zdradzisz nam troszeczkę sekretów związanych z tym pojedynkiem.
Dobrze, dzięki za wywiad. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy MMA TV oraz wszystkich znajomych i fanatyków MMA.
Dzięki, Mateusz, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.